Witam serdecznie, w komentarzach się mnie pytacie o sos taki słodko-kwaśny do ryżu na zimę wekowany, żeby tylko otworzyć i kurczę mieć swój sos. Naprawdę pyszny, a uwierzcie mi, jest tak dobry, że te sklepowe to niech sobie w tym sklepie dalej stoją. Tu co tutaj mamy? Mamy tutaj pomidory, mamy paprykę, mamy cebulę, mamy czosnek, to są te podstawowe składniki, ale jeszcze będziemy potrzebowali, słuchajcie, potrzebujemy ananasa w puszce, żeby to był taki faktycznie prawdziwy słodko-kwaśny, i będziemy potrzebowali kukurydzę w puszce. Te dwie rzeczy niestety musimy sobie kupić w sklepie, bo ananasy u nas nie rosną, a te ananasy właśnie świetnie nadają się do tego sosu słodko-kwaśnego. Więc zaczynajmy już robić ten przepis, bo jest niezwykle prosty, to lecimy. Więc posłuchajcie, całą zabawę zaczniemy od pocięcia sobie cebuli. Cebulę kroimy w kostkę, nie za grubą. Zobaczcie, o taką kosteczkę mi chodzi i całą tą cebulę przerobimy teraz właśnie na taką kostkę drobną. Tej cebuli jest kilogram. Tak by to miało wyglądać. Posłuchajcie, cebula pokrojona. Teraz czas na paprykę. Paprykę pokroimy sobie w kostkę, ale włożymy już ją do osobnej miski. Tak wystarczy, żeby ta papryka była pokrojona. Posłuchajcie, papryka jest już ogarnięta. Czosnek przecisnę sobie tylko przez praskę. I pomidory. Pomidory natnę sobie tutaj tak na taki krzyż i po prostu sparzę je, obiorę ze skórki, potem na mniejsze kawałki. Tym już Was nie będę zanudzał. Wiecie, jak to się robi z poprzednich moich filmów, więc pomidory muszą być bez skóry, pokrojone na drobniejsze kawałki, bez tych miejsc po szypułkach. Tego się też pozbywamy. I co? I widzimy się za chwilę na kuchence i zaczniemy to przygotowywać. Więc do garnka wlewamy kilka łyżek oliwy. 3-4 łyżki. Na czymś to smażyć trzeba, wiadomo. Rozgrzewamy. Dodajemy po rozgrzaniu cebulę. No i podsmażamy tak do miękkości. Jeżeli tam będzie jakiś kolor, to też może być do koloru, ale ogólnie chodzi o to, żeby cebula była miękka.
Raz po raz mieszamy, żeby się nie przypaliła z jednej strony. Ok, cebulę już mamy podsmażoną, już jest mięciutka. Teraz wrzucam tutaj całą paprykę do tej cebuli. Też chodzi o to tylko, żeby zrobiła się miękka ta papryka. Można przykryć, jeśli chcecie w tym momencie. Od razu do tej papryki i cebuli wsypię łyżkę, no dwie łyżki powiedzmy, soli. To już wystarczy chyba na... Ta sól wystarczy już ogólnie do tego sosu, więc więcej soli chyba nie będziemy dosypywać. Na końcu jeszcze sprawdzimy. Mieszam wszystko z tą cebulą. No trochę tego jest, bo tej cebuli kilogram, tej papryki też jest przeszło kilogram, chyba kilo 100, coś takiego. Więc no jest trochę tego krojenia, ale uwierzcie mi, opłaca się to. Dobra. Raz po raz to mieszajmy, żeby to się nie przypaliło do dna garnka. I robimy to pod przykryciem, niech te warzywa się chwileczkę podduszą. Dobra, już tutaj te warzywka się ładnie udusiły, ugotowały, rzecz bym nawet tak nazwał. Ok. Teraz wsypuję tutaj pomidory. Bez skórki, drobno pokrojone. Oczywiście trzeba to wymieszać porządnie. I w tej pierwszej fazie, te 10 minut, ja to przykryję. Ja to przykrywam, żeby po prostu pomidory puściły wodę i za chwilę po 10 minutach zdejmę pokrywkę i już będę normalnie odparowywał. <clears throat> Teraz można już dodać przeciśnięty przez praskę czosnek. Ja tutaj całą główkę czosnku przecisnąłem, czosnku nigdy za wiele, jak to się mówi. Zaczyna się to już gotować, więc ja już tego nie będę przykrywał. Niech to powolutku sobie tutaj się gotuje i niech odparowywuje po prostu to, bo musi to być, to za chwilę jeszcze bardziej będzie rzadkie. Pomidory puszczą naprawdę dużo wody, więc musi to odparować. Jak słyszycie, u mnie dzieci biegają, sam jestem w domu, gotujemy i jest po prostu gorąco, że masakra. Słuchajcie, tak to teraz wygląda. Jest już dosyć gęste, ale wiecie co? W tym momencie możecie zdecydować, czy chcecie to troszeczkę zblendować. Ja tak zrobię, że będzie delikatnie to zblendowane. Wyłączę tylko grzanie pod tym. I wiecie, ja to troszeczkę tylko zblenduję tak delikatnie. Wiem, wiem, ostrza się tępią przy gorącym. Nieważne, jadę. Wy możecie sobie to zrobić, jak będzie zimne. Chcę tylko, żeby po prostu te pomidory trochę bardziej się rozpadły.
Ale nie chcę tego na gładką masę zblendować w żadnym wypadku. Ok, tak to zostawiam, słuchajcie, są to duże kawałki warzyw i o to mi chodzi. Ale też nie za duże, bo to by się nieprzyjemnie jadło. Teraz bardzo ważna rzecz, musimy to przyprawić. Ja mam taką łyżkę, słuchajcie, od zupy, zwykłą dużą łyżkę, więc na początek tak. Płaską łyżkę imbiru. Płaską łyżkę, słuchajcie, kurkumy. Więc jeszcze raz, bo nie wiem, czy dobrze powiedziałem, jest płaska łyżka imbiru, płaska łyżka kurkumy, płaska łyżka pieprzu teraz, nie wiem, czy właśnie dobrze powiedziałem. Płaska łyżka pieprzu. 3 łyżki papryki słodkiej, u mnie wędzona. To już tam opcjonalnie, jak kto chce. Teraz może to zamieszamy, żeby te przyprawy się tam ładnie połączyły. Teraz dodam 2 szklanki cukru. Jest to słodko, kwaśny, więc musi tego cukru być niestety dużo. Dodajemy go 2 szklanki. Pomidory mam słodkie, więc 2 szklanki wystarczą w zupełności. Znowu pomieszajmy to. Za chwileczkę będziemy jeszcze gotowali, żeby cukier się nam rozpuścił oczywiście. I do tego dolejemy szklankę octu. Nawet taką niepełną szklankę octu, u mnie szklanka 250 ml. Włączam i zaczynam znowu gotować. Ale teraz już mogę to sobie spokojnie przykryć, żeby mi to za dużo nie odparowało, a jeszcze chwilę będziemy to gotowali, bo jeszcze tutaj wejdzie kilka składników. Słuchajcie, następne składniki, które tutaj dodam, to już wiecie, to jest ta puszka ananasów, ananasy już są pokrojone. I dodaję z tą całą zalewą, tak, tak. To już jest końcówka gotowania, więc wiecie, już tutaj dużej magii nie będzie. Dodajemy też puszkę kukurydzy. Tak znienawidzonej przez kucharzy, ale w tym sosie ona odgrywa ważną rolę i ona musi być. I niech to się teraz tutaj nam ładnie gotuje, a ja wam pokażę, co potrzeba do tego jeszcze, żeby wykończyć ten sos.
Wiecie, to musi się zagotować, ten cukier się musi rozpuścić. Warto spróbować ten sos, jak smakuje, bo to jest bardzo ważne. <clears throat> No i posłuchajcie, jeszcze jedna sprawa, którą trzeba zrobić. Dolewam do miseczki trochę wody. Bo wiecie, ten sos musi być taki szklisty. Tak jak te sosy są faktycznie takie szkliste. Żeby tego dokonać, <laughs> to potrzebujemy trochę wody, 2 łyżki mąki ziemniaczanej, a może nawet 3, bo tego jest dosyć dużo. No i musimy z tego zrobić taką zawiesinę. Słuchajcie, dobrze to musimy rozprowadzić w tej wodzie i zaraz dolejemy do sosu i będziemy już go zaraz nakładali do słoiku. Zaraz wam to wszystko pokażę. Widzicie, to się fajnie wszystko rozpuściło. I teraz idziemy i dolejemy to do sosu i już go będziemy finalnie kończyli. Słuchajcie, ja już tutaj teraz to otwieram i wlewam tą mąkę ziemniaczaną. To się za chwilę zacznie robić takie szkliste, tak jak te sosy faktycznie są. Wiecie, zgęstniał, zrobił się szklisty. Tak to trzeba dodać. No, jeśli chcecie mieć prawdziwy słodko-kwaśny, to taka jest procedura, słuchajcie. Ja to jeszcze chwileczkę pogotuję. Mam tu już przygotowane słoiki, także chwileczkę to pogotuję i wam pokażę, jak to nakładam i co z tym dalej robimy. Posłuchajcie, teraz bardzo ważną sprawą, on już jest, ten sos jest super, taki jaki oczekiwałem. Teraz troszeczkę tego sosu muszę wziąć na talerzyk, słuchajcie, rozprowadzić go na talerzyku, żeby szybko był chłodny i trzeba spróbować. Teraz spróbujemy, jak smakuje, jak wygląda, widzicie, jest bardzo taki szklisty, taki jak powinien być. W smaku, o kurczę. Pyszny. Ja pierdzielę, to jest dobre. Przepis super, będzie wam pasował elegancko. Już procedura jest wam znana. Przestawiam tutaj. Cały czas pod tym sosem musi być ogień. Tutaj dokładam czyste słoiki. Też ręcznik w pogotowiu.
Okej, lejek i jedziemy z koksem. Jeszcze raz, zamieszać. Nalewamy do słoików. Pyszny sos na zimę. Ja mam słoiki półlitrowe. Polecam Wam troszeczkę mniejsze słoiki. Jeżeli jest Was w domu na przykład dwóch, możecie dwoje. Nas jest czwórka, także no Kasper jeszcze tam za bardzo tych sosów nie je, ale Olek na pewno. Możecie to trochę podkręcić sobie jakimś ostrą papryką czy chili. No ja tego nie robię, wiadomo, mam małe dzieci, jak ja to cały czas powtarzam, więc ja to bardzo takie, wiecie, to jest takie słodko-kwaśne, bez dodatku u mnie chili, ale małą płaską łyżeczkę chili jak dodacie, nic się nie stanie. Słuchajcie, to jest ten sos na zimę. Super sprawa, naprawdę. Ja tylko go do góry dnem i tak on mi się zapasteryzuje, on się tak zaciągnie i bajera, on mi tam stoi to w piwnicy, w chłodnym i nic się z tym nie dzieje. O, mamy gościa. Słuchajcie, mamy gości, ja już teraz więcej nie przyciągam, nic więcej nie gadam, ja was pozdrawiam, kończę to. Widzicie, u nas to wszystko jest na ostrzu noża, że tak powiem. I jak to śpiewała Ewa Farna, bo <laughs> tam goście, tu dzieci, tu się gotuje, tu się filmy nagrywa, więc ja was serdecznie pozdrawiam, idę drzwi otworzyć i do zobaczenia.